Witam serdecznie wszystkich w mojej kuchni. Właśnie przygotowuję razem z moją córeczką posiłki na jutro i kolację na dzisiaj. Na desce kroję pietruszkę, marchewkę i inne warzywa do rosołu, który gotuję dla dzieciaków. Natomiast do samej zupy wrzuciłem mięso z ud z kurczaka, które posłuży mi do jutrzejszego obiadu. Bo tak ugotowane mięso zjem razem z warzywami. Nie lubię gotować rosołu na piersiach, skrzydełkach czy nóżkach. Wolę mięso z podudzia kurczaka, bo jest ono trochę bardziej tłuste, rosół wychodzi smaczniejszy, delikatniejszy, a poza tym lepiej się je tak gotowane mięso. Na dzisiejszą kolację szykuję w multicookerze warzywa po włosku. Nie wiem, czy będzie widać. Kuchnia jest dość ciemna. Ok. To niech dochodzi. Dzisiaj na kolację mam warzywa razem z fasolką. Fasolka już wcześniej była ugotowana. Natomiast nie chcę do fasolki dodawać bułki. I dzisiejszy ten odcinek chciałem nagrać właśnie o fajnej alternatywie dla bułki. Pomysł podpowiedziała mi koleżanka i jej natomiast kolega. Jest takie coś jak amarantus. Można to kupić w Rossmannie, w każdym w zasadzie aktualnie markecie, w którym są działy ze zdrową żywnością. I taki amarantus możemy usmażyć na patelni, tak jak będę robił to ja. I może on służyć nam tak naprawdę za tartą bułkę. Jest o wiele zdrowszy i jeżeli ktoś preferuje dietę bezglutenową, akurat nie ja, bo w dietę bezglutenową nie wierzę, to może używać tego amarantusa. Ja używam go z innych względów, ponieważ chcę ograniczyć kalorie, jest on mniej kaloryczny niż bułka tarta. Najpierw usmażę amarantusa, potem dodam do tego fasolkę i wszystko podsmażę. Bateria pada. Kończąc, chciałem powiedzieć, że takiego amarantusa można również dodawać na przykład do kotletów schabowych zamiast bułki tartej. Podobno wychodzą przepyszne, ja jeszcze nie próbowałem. Także życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia.